Po tym jak piątkowego poranka pojawiła się informacja o nowym mini-albumie System of a Down, wiedziałem, że bardzo szybko obiegnie świat. Nie spodziewałem się jednak, że zdecydowana większość doniesień i nagłówków serwisów muzycznych dotyczących nowego materiału S O D totalnie oleje powód jego genezy. Powiem Wam szczerze, że bardzo mnie to zasmuciło, gdyż uważam, że pomijając kontekst opublikowania Protect the Land and Genocidal Humanoidz, odebrano materiałowi całą jego istotę. Bez tego moim zdaniem piosenki są raczej przeciętne, a przede wszystkim nie o to zespołowi chodziło. Ale zacznijmy od początku. W piątek szóstego listopada po raz pierwszy od piętnastu lat System of a Down wydał nowy materiał muzyczny. Jednak przyczyną tego metalowego święta nie jest chęć powrotu Seria do tworzenia utworów, a makabryczne wydarzenia, które afera covidowa połączona z wyborami w Ameryce okryła płaszczem milczenia. Mowa tu o strasznej wojnie, która toczy się w Górnym Karabachu i Armenii. Ludobójstwach, których dopuścił się Azerbejdżan wraz z pomocą Turcji w tych krajach. Mowa nienawiści przeciw armeńskim chrześcijanom, militarne wspieranie Azerbejdżanu przez reżim Erdogana czy bombardowanie kościołów. Te porażające wydarzenia były motorem, aby system przerwał milczenie i poinformował świat o tych makabrycznych zbrodniach. Aby pomóc tym ludziom, tej kulturze, z której się wywodzą, postanowili zacząć zbiórkę na cel pokrzywdzonych Armeńczyków. Na Bandcampie w zamian za utwory można wpłacać dowolną sumę pieniędzy, zaś na stronie zespołu w preorderze można zamawiać koszulki czy też bluzy, z których dochód zostanie przekazany organizacji Armenia Fund na rzecz wspierania ofiar. Gdy o tym przeczytałem, pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, była weryfikacja tej notki. W momencie, gdy o szóstej rano jadąc do pracy w autobusie wyszukiwałem kolejnych porażająco przykrych informacji o stanie, w jakim znalazła się Armenia, ogarnął mnie ogromny smutek. Poczucie bezsilności było tak silne, tak obezwładniające, że postanowiłem wesprzeć jak najszybciej ofiary tych wydarzeń i już w głowie planowałem, że po pracy będę starał się Was do tego również zachęcić. Jednak w trakcie dnia przewijające się zewsząd informacje o dwóch nowych numerach S O D-u i notoryczne pomijanie wątku o stanie Armenii spowodowały, że entuzjazm ze mnie uleciał. Brak empatii serwisów w postach na fejsie, a zwyczajne newsy pokroju system powraca po piętnastu latach spowodowały, że zacząłem wątpić w środowisko muzyczne. Okej, nie twierdzę, że na swoich stronach po kliknięciu w link i wyświetleniu paru reklam nie zamieścili powodów powstania mini-albumu, no ale hello. Nie będę jasnowicem, gdy powiem, że ludzie czytają tylko nagłówki i od razu lecą do muzyki, a sytuacja, przez którą zostało opublikowane Protect the Land, jest przecież makabryczna. Ludobójstwa i wojna w Armenii to temat, który miał obiec świat. Zbiórka na rzecz pomocy ofiar walk powinna być na ustach ludzi, a większość to totalnie zlała. A nie taki był przecież cel zespołu. Ja wiem, że teraz dużo osób boryka się ze stratą bliskich, czy też majątku życia z powodu kowida, czy protestami, ale żeby odznaczać się tak ogromnym brakiem empatii, zupełnie nie jestem w stanie tego pojąć. Szczególnie, że utwory wprost dotykają tematu wojny. W Protect the Land muzycy stricte stawiają pytanie, czy jesteś w stanie stanąć z bronią w ręku i bronić swego kraju? Czy zdajecie sobie sprawę z historii tej ziemi, że wasi przodkowie przelewali krew, abyście mogli żyć wolni? Że podczas wojny duża część społeczeństwa była zmuszona do ucieczki z kraju, który kochali, w obawie o swoje życie. Czy to nie skłania do przemyśleń? Mam nadzieję, bo moim zdaniem muzycznie jest to dosyć przeciętny utwór i gdyby nie on, gdyby nie tekst, raczej go bym ponownie nie odpalił. Jako osoba wychowana w kulturze pamięci o ofiarach drugiej wojny światowej i jako w przeszłości młody zuch i harcerz, wielokrotnie zadawałem sobie pytanie, jakbym postąpił w takiej sytuacji. Młody buntownik we mnie i bojownik w walce o wolność był już wtedy gotów stanąć z bronią. Wraz z biegiem czasu ta postawa nieco ewoluowała, zacząłem bardziej cenić możliwość rozwoju i już nie byłem taki chętny, aby oddać życie w walce za kawałek ziemi. Gdy jednak słucham Protect the Land, stare emocje i pragnienia zaczęły się na nowo we mnie odzywać. I wiem, że te rozważania pod tytułem co by było gdyby są jałowe, gdyż tak naprawdę nikt nie wie, jakby postąpił w momencie próby. I módlmy się i żyjmy tak, aby w naszym kraju i przy jego granicach panował pokój i nigdy byśmy nie musieli się tego dowiadywać. Jednak taka jest siła muzyki, taka jest siła protest songów. Pobudza nas do myślenia, do działania i empatyzowania. Mam nadzieję, że zawsze będę patrzył na Protect the Land przez ten pryzmat, gdyż muzycznie jest to dla mnie klasyczna, generyczna zapchaj dziura systemu. Pod tym względem o wiele ciekawszy jest Genocidal Humanoidz. Połamaniec rodem z pierwszych płyt systemu. Zmiany tempa, harmonia słów oraz agresja wyczuwalna w rytmie. A tekst? To apel o uwagę całego świata. Uwagę i pomoc. Azerbejdżan od dziecka wpaja swoim obywatelom nienawiść do Armenii, wspominając o pokładach przeróżnych dóbr.
Кто наши враги? Армяне! Армяне.
Они там захватили одно место, где, где есть ресурсы всякие, золото.
Правильно, Юнис.
Jedną rzeczą jest znać historię, ale zupełnie innym i bestialskim jest hodować nienawiść do drugiego człowieka. I takie rzeczy cały czas mają miejsce i zatruwają serca milionów osób. Dlatego, moi drodzy, proszę Was, jeśli macie możliwość, pomóżcie w walce z niesprawiedliwością. Wspierajcie zakup produktów potrzebnych ofiarom wojny w Armenii. Nie pozwólcie, aby apel zespołu ucichł pod clickbaitowymi tytułami serwisów informacyjnych. Myślę, że System of a Down nie tego by chciał. Myślę, że warto pomagać, gdyż nie wiadomo, kiedy to my będziemy potrzebowali czyjejś pomocy, choćby i tej finansowej. Link do wiadomości i materiałów, których się dokopałem, macie w opisie. Część osób może stwierdzić, że przesadzam, że tak naprawdę nic się nie stało, zło na świecie będzie i tak naprawdę nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Jednak cała ta sytuacja bardzo mnie poruszyła. Czy to wpis zespołu, czy medialna zmowa milczenia w sprawie sytuacji Armenii, czy też sposób przekazywania o mini-albumie informacji. Musiałem jednak to wyrzucić z siebie, aby nie płonąć tym żalem w nieskończoność i też dlatego, iż uważam, że dobro rodzi dobro i razem jesteśmy w grupie w stanie zmienić dużo. Mam nadzieję, że macie się dobrze i choć trochę mnie zrozumiecie. No i to tyle na dziś. Kolejne materiały są w przygotowaniu. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce na dyskusję o nowych utworach, ale w sumie napiszcie mi, co o nich sądzicie. Może wasz odbiór ubogaci również mój. A na dziś to wszystko. Do zobaczenia, moi mili.